Ja mam godmoda, ja się nie boję.
Worms will have you, boy. Holy shit! I'll riddle you with bullets.
Ty, jak on to przeżył? No teraz już nie żyje.
Look out, we got more coming up!
O ty gnoju.
Business? We paid good money for that. You don't mess with the
To miało wyglądać jak Max Payne. <laughs> Dobra, są dead. No może dynamit? Co ty, masz przerwę, chłopie? <laughs> O tak! Jeszcze raz? O kurde, ale mi poleciał, seria. Koniku, podjedź tutaj. Ostatni został. Last. No i dobra, widzowie.
Special place in hell
Dzień dobry panu. A u pana co tam w domu?
anymore. Do you? No. Let's find.
A tu nic nie ma.
Get out of here. Fine by me.
Dobra, jednego tylko ograbię i idziemy stąd. Kurde, taka długa ta misja była?
Let's go.